Cześć, cześć moi kochani, witajcie! Chciałabym Wam dzisiaj pokazać prezent, który dostałam od tatusia Any na urodziny. Chciałabym Wam go pokazać, bo jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Tatuś idealnie trafił w mój gust. Są to filiżanki z Villeroy and Boch. Są prześliczne. Tak, ja wiem, że to nie jest najnowszy wzór, ja wiem, że to nie jest najnowszy model, ale kiedy parę lat temu planowaliśmy kupno mieszkania, szukałam jakiejś fajnej zastawy stołowej i trafiłam właśnie na tą serię New Wave z Villeroy and Boch i się w niej zakochałam. Po prostu tak strasznie, strasznie mi się spodobała, że stwierdziłam, że to muszę kupić. I rzeczywiście kupiłam sporo elementów tej zastawy. Mam filiżanki, ale mniejsze, nie pamiętam ile, chyba sto siedemdziesiąt pięć mililitrów albo dwieście. Chyba dwieście albo sto siedemdziesiąt pięć. W każdym razie mam taki zestaw chyba siedmiu sztuk. Dlaczego siedmiu, a nie sześciu? Bo tak ktoś na Allegro sprzedawał, akurat siedmiu. Kiedy tata przyjechał do Londynu i ja jeszcze z nim tutaj nie mieszkałam, tylko przyjeżdżałam do niego na urlop, kupił mi specjalnie, żeby umilić mi życie, taką troszeczkę większą, to jest chyba dwieście pięćdziesiąt mililitrów, filiżankę z Villeroy and Boch z tej serii New Wave, oczywiście z podstawką. Podstawka też jest super, jest tak falowana. I te filiżanki, które teraz mi kupił, też są z podstawkami, już Wam nie będę tych wszystkich podstawek pokazywała. To jest, tak jak mówiłam, chyba dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I jestem też z niej bardzo, bardzo, bardzo zadowolona, bo jest trochę większa niż te, które mam w domu. A teraz brakowało mi jakichś dużych filiżanek, bo ostatnio lubię sobie dużą herbatkę wypić. Zwłaszcza, że jeszcze Ana pomaga mi pić, bo nie piję zwykłych herbat, tylko herbatki owocowe. Ana mi trochę pomaga i dla mnie niewiele zostaje. Dlatego szukałam czegoś większego, a okazało się, że nie muszę nic kupować, bo tatuś mi kupił. E, kupił mi trzy. Pierwsza to jest do espresso, czyli malutka, chyba trzydzieści mililitrów. No espresso powinno mieć trzydzieści mililitrów, więc zakładam, że to jest trzydzieści, trzydziestka.
Chociaż nie sprawdziłam. Druga to jest taka duża do ciepłych napojów. Tu jest, tu się mieści zero przecinek trzy litra. Oczywiście też z podstawką. Bardzo, bardzo się cieszę, że mam taką większą. I ostatnia to jest yy, filiżanka, którą i tak zamierzałam sobie kupić, więc bardzo się cieszę, że tata mnie wyręczył i kupił mi ją na urodziny. To jest zero przecinek cztery litra, czyli już chyba największa z ich, tak, na pewno największa z ich kolekcji. Jest szeroka, także mogłoby się wydawać, że jest to filiżanka do herbaty, ale jest to filiżanka do kawy, do białej kawy. Natomiast do herbaty jest jeszcze szersza, ale ma mniejszą pojemność, dwieście czy dwieście pięćdziesiąt mililitrów. No a to jest aż zero przecinek cztery, więc super. Będę miała w czym pić. Dzięki tata za te filiżanki, są naprawdę super. Pozdrawiam serdecznie wszystkich tatusiów, kochanych mężów. Cześć!